Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić stronę HTML w notatniku. Otwieracie notatnik i piszecie to, co ja. HTML, head, teraz title i nazwa strony, która będzie wyświetlana tutaj oto w tym pasku. I zamykacie to slash. Ogólnie zamykacie head. Następnie body back color black, czyli kolor tła. Teraz zajmiemy się nagłówkiem. Jeżeli chcecie mieć po boku, piszecie font size. Tutaj trzeba, koniecznie musi być w cudzysłowie. To jest rozmiar czcionki. Kolor red, czyli czerwony. I to, co chcecie mieć w nagłówku napisane, czyli DJ Hero. Jeżeli chcecie mieć wyśrodkowane, piszecie center i zakończycie slash center. Stronę zakończamy slash body. Plik zapisz jako, koniecznie musi być indeks. Ja już mam zapisane. I wasza strona będzie wyglądać już tak. Dobra, jeżeli chcecie wiedzieć, jak na stronę dodać GG, piosenki jakieś, fajne to zrobić, gry dodać, aplikacje, inne filmy. Oglądajcie moje następne filmiki.